Cześć, witam Was w pilotażowym odcinku serii poświęconej linorytowi. Dowiecie się z niego, co to jest linoryt, jak go wykonać, do czego służy. Chociaż to chyba oczywiste jest. Zaczynamy! Linoryt, jak podaje Wikipedia, to technika graficzna należąca do technik druku wypukłego. Linorytem nazywa się również odbitkę. Druk wypukły to taki, który uzyskiwany jest poprzez wypukłości powstałe na matrycy. Działa na zasadzie pieczątki. Linoryt podobny jest do drzeworytu, z tą tylko różnicą, że rysunek zamiast w drewnie powstaje w linoleum, które jest o wiele łatwiejsze w obróbce i można ryć we wszystkich kierunkach. Linoryt tworzy się za pomocą dłut, noży oraz innych narzędzi służących do cięcia materiału. Odbitki wykonuje się na prasie ręcznej za pomocą kostki introligatorskiej albo też innych domowych sposobów, które Wam pokażę. Zaczynamy oczywiście od rysunku, czyli projektu. Pamiętajmy, że nasz rysunek w fazie końcowej będzie odbiciem lustrzanym tego, co zaprojektowaliśmy. Warto o tym pamiętać, zwłaszcza przy tworzeniu napisów. Warto już przy projektowaniu uwzględnić, jakiego rodzaju cięcie najlepiej będzie oddawać charakter naszego rysunku. Ale wiadomo, że przy pierwszych odbitkach musimy po prostu eksperymentować. Kiedy nasza matryca jest już gotowa, pokrywamy ją dokładnie farbą drukarską albo tuszem do linorytu. Następnie przykładamy papier i kolistymi ruchami staramy się łyżką rozprowadzić farbę po papierze. Robimy to na tyle długo, na ile potrzebujemy. Możemy w międzyczasie, przytrzymując matrycę i papier, podejrzeć delikatnie, czy uzyskany efekt nas zadowala. Jeżeli jesteśmy zadowoleni, delikatnie zdejmujemy papier z matrycy i nasza grafika jest już gotowa. To tyle tytułem wstępu. Jeżeli nadal chcecie zgłębiać tajniki linorytu, zapraszam na kolejny odcinek.